A jeszcze chwilę dla nas. Jak wiecie pewnie...
Tak się bawi, tak się bawi! Tak się bawi, tak się bawi! Kto nie skacze, ten z Bełchatowa! Kto nie skacze? Kto nie skacze? Jest! Bo naszym głównym sponsorem jest! Asseco! Jest! Asseco! Rzeszów! Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów!
Tak się bawi, tak się bawi!
Resovia! Mistrz, mistrz! Resovia! Mistrz, mistrz! Resovia! Mistrz, mistrz! Resovia!
Jarek, Wojtek, Zy, Łukasz Perłowski, Marko Boi!
Mistrz, mistrz, Resovia! Mistrz, mistrz, Resovia! Mistrz, mistrz, Resovia! Mistrz, mistrz, Resovia! Mistrz!
Prezydenta Rzeszowa Tadeusza Ferenca, puchar kapitanowi drużyny Asseco Resovii Alkowi Akremowi. Champion!
Tak się bawi, tak się bawi, tak się bawi! Resovia! Tak się bawi, tak się bawi! Resovia! Tak się bawi, tak się bawi! Resovia! Grożek, Grożek, zostań z nami! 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 Grożek, Grożek, zostań z nami!
Co mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo wszystkim za wspaniałą atmosferę i dla nas to bardzo takie zaskoczenie dzisiaj, co my widzimy przed sobą. Bardzo walczyli w tych meczach, wszystko zrobili dla klubu, dla was, kibiców i powiem tak, że ja zostaję na następny raz.
Alek Akrem! Alek Akrem! Alek Akrem! Alek Akrem!
Bardzo dziękuję, serdecznie dziękuję wszystkim kibicom, nie tylko tym, którzy, którzy w nas wierzyli, nie ty-, ale także tym, którzy nie mieli w nas, w nas wiary. Naprawdę Resovia, naprawdę zrobiliśmy świetny wynik, ale ten świetny wynik był poparty przede wszystkim potencjałem zespołu. To nie jest tak, że my możemy zrobić mistrza Polski. Musimy mieć pewien potencjał.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Jeszcze jedna rzecz. E, słuchajcie, odnośnie George'a. Podpisał kontrakt tylko na rok. Zróbmy wszystko, żeby za rok do nas wrócił. On bardzo chce, on wie o tym i bardzo chce.
Słuchajcie, on już żałuje!
Thank you, thank you very much for these two nice years. Never in my life I have this what today happen, and in all my career, you are the best fans, sure, and this will be stay all my life. Thank you very much.
Niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Cały rynek odpowiada! Kto wygrał mecz? Sowia! Kto? Sowia! Kto? Sowia, Sowia, Sowia! Kto wygrał mecz? Sowia! Kto? Sowia! Kto? Sowia, Sowia, Sowia!
Dla was dzisiaj i dla całej Resovii, także cieszę się ogromnie, że Mistrzostwo Polski jest w Rzeszowie!
Igła, kibice mają do ciebie prośbę. Jaką macie prośbę do Igły?
Ode mnie to zależy. Myślę, że się...
Najlepsza jest, sobie trzeba szanować, Sowia C W K S.
Potężny i wspaniały, biało-czerwone barwy ma, a w herbie jest krzyż biały. I chociaż klub ten stary jest, każdy mu wierny jest, każdy mu wierny jest.
Paul! Paul! Wojtek! Wojtek!